Doszedłem do wniosku, że nie chciałbym być tak obsługiwany, jak są obsługiwani klienci w banku. To znaczy przesiadywać bądź stać w kolejkach do osób, które udzielają informacji na temat kredytów hipotecznych. I stąd ta chęć pomocy troszeczkę inaczej, tak? Poznałem ludzi na swojej drodze. Tutaj mowa o założycielach firmy ANG, Spółdzielnia Doradców Kredytowych. Wcześniej pracowaliśmy w dwóch innych firmach, również z tymi samymi założycielami. I po prostu poszedłem za człowiekiem. Spółdzielczość to przede wszystkim ludzie. No i takie zasady typu lojalność i rzetelność, tak? Przede wszystkim ludzie, którzy nie są ludźmi skądś, tak? To są ludzie, którzy są wyselekcjonowani do tej pracy i uważam, że dzięki temu, że zawsze możemy się kontaktować między sobą, omawiać nasze jakieś tam wspólne problemy dotyczące danych klientów, pozwala na to na bezpieczeństwo, tak? I spółdzielnia to uważam, że jest bezpieczeństwo przede wszystkim. Rodzina i bezpieczeństwo. Rodzina dlatego, że mam gdzie wracać, prawda, i mam dla kogo żyć, mam dla kogo pracować. W pracy najlepiej lubię spędzać czas z rodziną. Nie jest go dużo niestety, bo praca pochłania prawie, no myślę, że 70-80% całego dnia dostępnego dla dziecka i dla małżonki. Chciałbym umieć latać, bo niestety w naszej pracy jest tak, że z jednego miejsca do drugiego miejsca czasem jest bardzo ciężko dojechać w sensie czasowym, tak. I no, chciałbym być w kilku miejscach jednocześnie, ale wiem, że tego nie zdołam zrobić. Największe moje marzenie to być szczęśliwym i zdrowym. Wschodzi na wschodzie, zachodzi na zachodzie.